Hej, ja Wam pokażę, jak dodać odcisk palca na urządzeniu Samsung Galaxy A pięćdziesiąt cztery pięć G. Przechodzimy do ustawień. Następnie klikamy w zakładkę Bezpieczeństwo i prywatność. Następnie klikamy mm, biometria. Następnie dodaj odciski palców. Musimy podać aktualny kod. Klikamy kontynuuj, zarejestruj i następnie klikamy, podnosimy i ponownie klikamy, podnosimy, klikamy. Jak jest pełne zielone kółko, to podnosimy. I tak dopóki nie będzie sto procent. Jak mamy sto procent, klikamy gotowe, albo możemy dodać kolejny odcisk. Następnie teraz, jeżeli wyłączę telefon, to mogę odblokować go za pomocą odcisku palca. Oczywiście inne palce nie będą działać, dlatego trzeba je dodać. Jeżeli Wam pomogłem, to śmiało zostawcie like oraz subskrypcję. Jeżeli czegoś nie zrozumieliście albo macie więcej pytań, to śmiało je napiszcie w komentarzu.